Na budowanie pozycji w społeczności może wpływać zarówno status majątkowy, stanowisko, e, posiadane kompetencje, ale także pochodzenie. Są jednak e, sytuacje, zachowania, słowa, które wpływają na to, że obniżasz swoją pozycję w relacji z drugim człowiekiem. Opowiem Ci o nich w dzisiejszym materiale wideo. Udało mi się to zrobić. Sformułowanie udało zawsze sugeruje, że była to kwestia przypadku, szczęścia, zbiegu okoliczności, a nie rzeczywistych umiejętności i kompetencji. Jeśli udało Ci się tym razem, to być może następnym razem już Ci się nie uda. Albo jest to konsekwencja zbiegu okoliczności, którego nie jesteśmy w stanie wytłumaczyć. Jeżeli dana czynność, efekt, projekt jest rezultatem, pochodną Twoich kompetencji, Twoich umiejętności, to potrzebujesz to jasno zaznaczyć. Zrobiłam to, wykonałam, przygotowałam, a nie udało mi się to zrobić albo spróbuję zaprezentować. Tak jakbyś zupełnie nie był pewny albo zupełnie nie była pewna, czy w ogóle będziesz w stanie dobrnąć do końca tej prezentacji. Chciałabym się dowiedzieć, na czym stoję. Takie sformułowanie jasno komunikuje, że nie czujesz gruntu pod nogami, czujesz się niepewnie w tej sytuacji i właściwie od drugiej strony, od Twojego rozmówcy zależy Twoja pozycja. Jeśli chcesz budować równorzędne relacje i odpowiednio sytuować własną pozycję w tym projekcie, relacji, w budowanej współpracy, to potrzebujesz dać do zrozumienia, że Ty czujesz swoją pozycję, ale potrzebujesz od drugiej strony konkretnych informacji. W takiej sytuacji lepiej jest zapytać, kiedy mogę się spodziewać informacji, kiedy możesz dać mi odpowiedź, a nie na czym stoję. Możemy się spotkać, tylko powiedz, kiedy Ci pasuje, a ja się dostosuję. Czy naprawdę nie masz w życiu nic innego do roboty, nie masz żadnych innych zajęć i zobowiązań, że możesz dostosować się do dowolnej godziny? Oczywiście są sytuacje, kiedy bardzo zależy nam na konkretnym terminie spotkania. Wtedy możemy dostosować się do godziny. Albo y, pewna wina, odpowiedzialność leży po naszej stronie i to my mamy główny interes w tym spotkaniu. Wtedy możemy być bardziej elastyczni, jeśli chodzi o dostosowanie się do terminu spotkania. Jednak komunikowanie, że możemy właściwie zawsze, pokazuje, że nasz czas niewiele znaczy i nie ma zbyt dużej wartości, skoro nie przeznaczamy go na nic innego i właściwie można pomyśleć, że druga osoba robi nam przysługę, że chce się nami, z nami spotkać, bo przynajmniej zrobimy coś interesującego. Czy to ma dla Ciebie sens? Czy to Ci się wydaje wartościowe? Zadawanie takich pytań daje do zrozumienia, że potrzebujemy opinii drugiej strony, aby w ogóle myśl- wiedzieć, co mamy myśleć na temat własnej pracy i własnego projektu. E, pytania o sens pokazują, że właściwie my go nie widzimy, ale jeśli dla tej drugiej strony to będzie miało sens, no to świetnie, bo może właśnie udało nam się zrobić ten projekt.
E, tymczasem, jeśli prowadzisz prezentację, występujesz, prezentujesz ofertę, projekt, wyniki badań, możesz zapytać, czy na tym etapie macie Państwo pytania, czy na tym etapie masz pytania, czy są do tego jakieś sugestie lub czy na tym etapie pojawiają się jakieś wątpliwości. Wtedy pokazujesz swoją pozycję, swoje zrozumienie dla tematu, ale jednocześnie otwartość do tego, aby dyskutować o właśnie zamkniętym wątku albo etapie prezentacji. Budowanie własnej pozycji w społeczeństwie zaczyna się od poczucia własnej wartości, od komunikacji i sposobu budowania dialogu, w którym czujemy się równorzędnie względem drugiej strony. Jeśli chcesz usłyszeć więcej takich porad, koniecznie zostaw reakcję lub komentarz pod tym nagraniem wideo, by widzieć więcej moich materiałów. Do zobaczenia!